W akwarium możemy prowadzić hodowlę zwierząt i roślin wodnych. Aby poprawnie założyć akwarium, najpierw należy przygotować wszystkie niezbędne elementy naszego akwarium. Dobrze umyty, bez środków chemicznych zbiornik szklany o wielkości dostosowanej do rozmiaru hodowanych przez nas ryb. Uprzednio wygotowane elementy podłoża, żwir, kamienie i korzenie. Wodę, grzałkę z termostatem, termometr, filtr oczyszczający wodę z napowietrzaczem, oświetlenie, rośliny i zwierzęta, które będziemy hodować w akwarium. Teraz możemy już zająć się urządzeniem naszego akwarium. Na dno zbiornika układamy wszystkie elementy dekoracyjne uprzednio wygotowane: żwir, kamienie, korzenie. Kolejnym etapem jest umieszczenie zgodnie z instrukcją obsługi w naszym akwarium filtra z napowietrzaczem, grzałki z termostatem i termometra. Na tym etapie nie wolno jeszcze włączać do prądu żadnych urządzeń elektrycznych. Napełniamy zbiornik wodą, która powinna wcześniej odstać dwadzieścia cztery godziny, nalewając ją na umieszczony wewnątrz zbiornika talerzyk lub kartkę papieru. Teraz możemy przystąpić do posadzenia roślin według zasady rośliny wyższe należy umieścić z tyłu, niższe z przodu akwarium. Teraz możemy włączyć wszystkie urządzenia w akwarium, filtr, grzałkę. Jeśli wszystkie wymagane dla naszych ryb warunki zostały spełnione, to możemy teraz naczynie z przyniesionymi rybami zanurzyć w wodzie w akwarium. Powoli porcjami dodawać wody z akwarium, a po odczekaniu dłuższej chwili powoli wpuścić ryby. Ostatnią czynnością urządzania naszego akwarium jest zamontowanie oświetlenia, dzięki któremu nasze rośliny będą lepiej rosły. Pamiętajcie, że w momencie zdecydowania się na założenie akwarium przyjęliście obowiązek opieki nad hodowanymi zwierzętami i roślinami. Jesteście teraz odpowiedzialni za ich los. Musicie im zapewnić odpowiednie warunki do życia.